Więc większość osób już nagrała swoje reakcje na nową generację. Ja sam osobiście się wstrzymałem, bo nie wiem, nie chciało mi się, dopóki są tylko trzy mony, o których internet oszalał, na których punkcie internet oszalał, mimo to, że w sumie praktycznie nic o nich nie wiemy, z wyjątkiem tego, że to są startery, więc to, co o nich powiem, to no, po prostu moja opinia. Więc Sprigatito, sympatyczny lisek, znaczy kotek, może nie lis. Lisy to są psowate, przepraszam, pomyliłem się. Sympatyczny, wiele osób sądzi, że to będzie ryś, w sumie to ma sens. Wiele osób obawia się tego, że to będzie podobna sytuacja jak z Litanem, że to będzie czworonożny mon, który potem będzie dwunożny. Ja nie mam z tym problemu, bo dotychczas takie coś działało. Działało to w przypadku Mudkipa, działało to w przypadku Embora, działało to w przypadku Incineroara i Delphoxa. No i tam paru jeszcze, no teoretycznie Talfloyer, że... Więc nie sądzę, że to będzie zły mon, ale nie jest on moim pikiem. Dalej mamy Fuecoco, który jest absolutnie cudowny. Wkurzają mnie ludzie, którzy mówią, że jest to jabłko, albo że będzie to Fire Grass, bo grass, bo jest to jabłko. Jakby ja wiem, jak po części tworzy się nowe generacje. No i czegoś takiego by nie zrobili, że to będzie grass. I ludzie to argumentują, że pozostałe dwa będą miały typy innych, że Sprigatito będzie tam ognisty, a że Quax będzie trawiasty. No, ale do Quaxleya zaraz przejdziemy. Prawdopodobnie to będzie mój pick. Chcę zobaczyć jego ewolucję. Podoba mi się pomysł na krokodyla. I utwierdza mnie ten mon w przekonaniu, że Nintendo jednak nie tworzy monów według tej teorii, że wszystkie są oparte według tam, że wymarłe zwierzę. Znaczy to tak dalej może być, bo krokodyle to też są gady, ale że ogniste to są znaki zodiaku, a wodne to są oparte o broń. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Podoba mi się to sam mon, nie podoba mi się to, jak ludzie na niego zareagowali. I na sam koniec mamy tego skurczybyka, Quaxly, który jest całkiem sympatyczny. Śmieję się z mema, gdzie ktoś porównał jego pozę do pozy Papyrusa z Undertale'a, tylko ma z nim jeden problem. Otóż zanim zostały ogłoszone nowe mony, dziewiątej generacji, to miałem taki sam, to taki lekki spoiler, sam tworzę własną generację Pokemonów. I właśnie moim starterem była wodna kaczka.
I wiele osób twierdzi, że Quaxly będzie wodno walczący, a ja właśnie wodno walczącą kaczkę chciałem zrobić. To miała być kaczka, która rzuca kunai. Teraz pomysł muszę zmienić, bo nie chcę. Mimo to, że nie mam problemu z tym, że stworzyli, to sam teraz muszę stworzyć nowego mona. Nowego startera. Z czym mam problem, bo nad tym monem siedziałem kilka miesięcy. Po czym po jednej premierze musiałem pomysł wyrzucić do kosza. Jednak to później, a naprawdę mi się podoba ten mon. Ludzie mówią, że widzą w nim Donalda, ja w tego nie widzę. Niby ma tą czapkę, chociaż dla mnie to bardziej przypomina niż ten beret, to mi to przypomina kaszkiet lub coś innego. Nie pamiętam, jak się nazywała ten. Ale dobra, wiesz. Bardzo sympatyczna. Ogółem, przepraszam za brak profesjonalizmu. Nie, to nie jest absolutnie montowane. Jest to F9, F9, siedzę teraz w OBS. Ogólnie wszystkie te trzy mony są naprawdę sympatyczne. Chcę zobaczyć ich wszystkie późniejsze formy i co najważniejsze, chcę zobaczyć nowe legendy, bo na to głównie czekam. Na lore. Tak jestem sobie, to jedną z tych niewielu osób, które lubią i czekają na lore Pokémon. To była moja opinia. I którego bym prawdopodobnie wziął? Najprawdopodobniej Fuecoco. Bo jest absolutnie kozacki. Nie chodzi tylko o memiczność. Po prostu pierwszy raz go zobaczyłem i w sumie im dłużej na niego patrzę, tym bardziej mi się on podoba. Ale po prostu jak na niego patrzyłem, miałem taki vibe. Jest to odświeżony Totodile. Znaczy, nie mówię, że on jest jakąś zrzynką z Totodile, ale Totodile był moim pierwszym monem w ogóle. I takie... Uważam, że to będzie jeden z fajniejszych monów, jak jest... Chcesz inaczej. Po prostu chcę zobaczyć, jak to dalej pójdzie, bo naprawdę mi się ten pomysł podoba. Po prostu ma coś takiego nostalgicznego dla mnie, bo ja bardzo lubię gady. Więc to była w sumie moja opinia na temat tych monów i nie wiem, zostawcie lajka i subskrypcję. Może pojawi się więcej filmów w przyszłości. Może, nie wiem, nie obiecuję.